Cześć, z tej strony Natalia i witam Was na kanale cebulKiKi. W tym filmie chciałabym znowu poruszyć temat minimalizmu. Sama od kilku lat staram się żyć w sposób zrównoważony, natomiast samym minimalizmem zainteresowałam się stosunkowo niedawno, bo dopiero trochę ponad pół roku temu. Wtedy stwierdziłam, że mój stosunek do rzeczy nie jest do końca taki, jaki bym chciała mieć i że starając się wprowadzić jakieś drobne kroki w stronę minimalizmu, mogę sprawić, że moje życie będzie po prostu lepsze. Dzisiaj natomiast chciałabym poruszyć kilka tematów i kilka stron minimalizmu, które mogą czasem nam umknąć, gdy pierwszy raz o nim słyszymy. I wtedy na przykład uznamy, że to nie jest dla nas, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić albo w żaden sposób nam to nie ułatwi, o których <laughs> czasem możemy zapomnieć już w drodze, zwłaszcza w tej pierwszej fazie zmiany, gdy często próbujemy wyrzucić jakąś część swoich rzeczy i w tym szale <laughs> możemy o tym po prostu zapomnieć. Albo już później. To są rzeczy, które chyba warto sobie przypominać, żeby nie zagubić tej, moim zdaniem, idei minimalizmu. Pierwszą taką kwestią jest to, że minimalizm dla każdego oznacza zupełnie co innego, dlatego że każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne cele w swoim życiu i właśnie inne powody, dla których chce wprowadzić minimalizm do swojego życia. I właśnie te powody i ten cel warto określić na początku swojej podróży lub też co jakiś czas korygować, gdyby to się zmieniło. Dlatego, że dla niektórych tym głównym celem minimalizmu w swoim życiu może być, powiedzmy, zmniejszenie ilości rzeczy, dlatego że po prostu czujemy się przygnieceni w jakiś sposób tym, co mamy. Może chcemy spłacić kredyt i dlatego potrzebujemy oszczędności. To też będzie świetny sposób. Może chcemy wyruszyć w podróż naszego życia i przez rok jeździć po całym świecie, dlatego musimy po prostu mieć mniej rzeczy, żeby to być w stanie ze sobą zabrać. No, może teraz nie jest najlepszy <laughs> czas na podróż twojego życia, ale miejmy nadzieję, to się zmieni. Dlatego dla każdego z nas co innego będzie tym głównym celem, co innego będzie jakimś takim motorem, który właśnie będzie wyznaczał nam kierunki i to, w jaki sposób powinniśmy działać. Nie ma czegoś takiego jak zespół reguł, którymi należy się kierować, żeby być minimalistą. W minimalizmie chodzi po prostu o to, żeby mieć rzeczy, które przynoszą nam w życiu wartość. Tylko te rzeczy, czyli te, których potrzebujemy każdego dnia, które nam ułatwiają to życie i rzeczy, które po prostu sprawiają nam również radość. Wyznaczając ten cel na początku, warto wziąć pod uwagę również to, że minimalizm nie jest żadną manią. On nie zmieni od tak naszego życia, więc jeżeli uznamy, że nienawidzimy całego swojego życia i teraz minimalizm to wszystko naprawi, być może w jakiś sposób tak, ale to nie zadziała w sposób zupełnie jakiś nadprzyrodzony.
Jeżeli nienawidzimy swojej pracy, to on za nas jej nie zmieni, nie naprawi za nas pralki czy zmywarki. Natomiast być może uznamy, że ilość rzeczy, które mamy, jest zbyt duża i tak samo nie potrzebujemy kolejnej pary butów, kolejnego gadżetu, więc nie musimy już na przykład tyle zarabiać i możemy zrezygnować z tej znienawidzonej przez nas pracy i wymienić na taką, która może będzie mniej płatna, ale zgodna z naszymi wartościami. Być może zyskamy więcej czasu, bo nie będziemy musieli już tak często sprzątać, chodzić na zakupy i zapiszemy się chociażby na kurs majsterkowania, dlatego że uznamy, że to jest nasza pasja i faktycznie naprawimy tę zmywarkę. A może po prostu zyskamy trochę więcej pieniędzy, bo mniej będziemy znowu wydawać i będziemy mogli zanieść ją do kogoś, może niekoniecznie zanieść tak po prostu, ale przetransportować ją do kogoś, kto ją za nas naprawi i po prostu mu zapłacić. Dlatego musimy pamiętać o tym, że minimalizm jest narzędziem, które może nam ułatwić osiągnięcie różnych celi w życiu. Natomiast tu nie zadziała się nic jakiegoś spektakularnego. Spektakularne mogą być efekty już z perspektywy czasu, ale to nie będzie jakieś takie jak za pstryknięciem palcem. Pierwszą rzeczą, którą często robimy na drodze do minimalizmu, jest pozbywanie się nadmiaru rzeczy, które już mamy. Sposobów na zrobienie tego jest bardzo wiele. Można przeczytać na ten temat masę książek, czy znaleźć dużo filmików na ten temat. Być może ja sama nagram jakieś porady na ten temat. I to, jaką drogę wybierzemy, zależy tylko i wyłącznie od nas. Możemy oczywiście zrobić to bardzo drastycznie i faktycznie spakować wszystkie swoje rzeczy do kartonów, wyjmować tylko te, które są nam w danym momencie potrzebne i powiedzmy po miesiącu czy dwóch pozbyć się całej reszty tych rzeczy, które jeszcze zostały w kartonach i okazały się przez ten czas niepotrzebne. Natomiast może nie chcemy <laughs> iść aż tak daleko i chcemy to zrobić bardziej subtelnie, albo po prostu mamy na to za małe mieszkanie lub mieszkamy z jakąś inną osobą, z rodziną i po prostu byłoby to bardzo trudne i uciążliwe dla tych też współlokatorów. Dlatego możemy powiedzmy wyznaczyć sobie jakiś termin, możemy wyznaczyć sobie jakiś cały plan, co po kolei będziemy robić i przechodzić przez kolejne kategorie rzeczy albo przez kolejne pomieszczenia. Możemy po prostu przechodzić przez dom i przy okazji robienia jakichś innych rzeczy, sprzątania, pozbywać się tego, co już nam nie służy, lub właśnie jak Marie Kondo poleca, brać każdą rzecz po kolei i stwierdzać, czy ona przynosi nam radość, czy nie. Natomiast tutaj taka mała uwaga, pewnie gdy weźmiemy papier toaletowy do ręki, to nie stwierdzimy, że przynosi nam radości, a myślę, że jest <laughs> jednak potrzebny.
Dlatego tutaj radziłabym zostawiać rzeczy, które są nam potrzebne każdego dnia lub często, które ułatwiają nam życie i takie dopiero, które przynoszą nam też radość. Taką główną rzeczą, której nie należy zapominać, to to, że minimalizm to nie jest jakiś cel sam w sobie. To jest narzędzie, to jest sposób życia, styl życia i musimy wziąć pod uwagę to, że nie będzie jakiegoś nagłego momentu, w którym stwierdzimy, o tak, to już jest koniec. No nie, prawdopodobnie przez całe życie będziemy odgracać swoje mieszkanie, swoje otoczenie, dlatego że będziemy się też cały czas zmieniać, więc będziemy potrzebowali innych rzeczy. Też warto wziąć pod uwagę to, że nawet na początku to też powinien być proces, który moim zdaniem powinien zabrać trochę czasu. Jeżeli postanowimy w ciągu jednego dnia wysprzątać całe swoje mieszkanie i pozbyć się rzeczy, to jest duża szansa, że pozbędziemy się tych, które chętnie byśmy zostawili, natomiast zostawimy te, które nie najlepiej nam będą służyć. Dajmy sobie na to trochę czasu, nie śpieszmy się, to nie są zawody, nikt nas z tego nie rozlicza, to ma służyć nam i tylko nam. Jeżeli widzicie tytuł filmiku zestaw rzeczy, które musisz kupić jako minimalista, rzeczy, które każdy minimalista powinien mieć, to uciekajcie. Naprawdę, jeżeli ktoś twierdzi, że żeby zostać minimalistą trzeba ubierać się w dany sposób, no to moim zdaniem troszeczkę gubi sens w tym wszystkim, bo dla każdego ubrania, w którym będzie czuł się chociażby dobrze, będą czymś innym. Nie ma czegoś takiego jak minimalistyczny zestaw ubrań. Nie musicie teraz chodzić cały czas w ramonesce, kupić tonę t-shirtów i chodzić do tego jeszcze w jeansach. Nie, chodźcie w tym, w czym czujecie się dobrze. Jeżeli ktoś Wam mówi, że żeby zostać minimalistą musicie coś kupić, no to po raz kolejny nie wchodźcie tam, bo to nie na tym polega minimalizm. Minimalizm polega na tym, żeby po prostu mieć to, co nam jest potrzebne. Nie musimy teraz przerzucić się na białe t-shirty w paski. I tutaj kolejną rzeczą jest to, że nie ma takich rzeczy, które powinien mieć każdy człowiek. No może nie do końca, bo chociażby ten papier toaletowy, <laughs> ale jeżeli ktoś Wam mówi, że każda kobieta, każdy mężczyzna powinien mieć to, to czy tamto, że jest coś takiego jak uniwersalna garderoba, która sprawdzi się absolutnie u każdego. No nie. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inny tryb życia, robi inne rzeczy w ciągu dnia, ma inne wartości, dlatego te zestawy, które będą przynosić nam tę wartość, będą dla każdego inne. Jeżeli słyszycie o jakichś rzeczach, że każdy powinien je mieć i tym się kierujecie, to być może przyniesiecie całą masę rzeczy do swojego domu, które będą zbędne. Nie każdy z nas potrzebuje wielkiej sofy, naprzeciwko telewizora, bo może nie każdy w ogóle z nas potrzebuje telewizora i to wszystko jest w porządku. Dlatego weźmy pod uwagę to, co dla nas jest ważne, co nam przynosi radość, a nie bo uważamy, że powinniśmy to mieć, bo w każdym domu to powinno być. No nie, nie ma po prostu takich rzeczy. Jeżeli chodzi o takie duże przedmioty, jak chociażby ten telewizor, to oczywiście rozumiem, że może być to trudniejsze, jeżeli mamy właśnie jakichś współlokatorów, jakieś osoby, z którymi mieszkamy. Wówczas musimy się liczyć z tym, że te osoby będą chciały to mieć. Natomiast weźmy pod uwagę to, że nawet jeśli nasza bliska osoba nie jest zainteresowana minimalizmem, nie ma najmniejszej ochoty na to, żeby cokolwiek zmieniać w swoim życiu, mimo że wcześniej porozmawiamy na przykład z nią o tym, że chcielibyśmy coś takiego wprowadzić do swojego życia, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy my to zrobili. Mamy całą masę swoich rzeczy osobistych, które właśnie możemy przebrać i od których możemy zacząć. I być może taka osoba, gdy zobaczy wartość, jaką minimalizm wnosi do naszego życia, sama spróbuje, a być może nie i to też jest w porządku. To jest nasza indywidualna sprawa i nasza droga. W naszym życiu niewiele się zmieni, jeżeli będziemy pozbywać się tych kolejnych rzeczy, ale na ich miejsce cały czas będziemy kupować nowe. Dlatego tutaj warto zastanowić się nad swoimi nawykami zakupowymi. Wiele osób poleca taką zasadę, z którą ja nie do końca się zgadzam i nie do końca ją lubię. To znaczy, jeżeli chcemy kupić jakąś jedną rzecz, to musimy pozbyć się jednej z tych, które już mamy, lub dwóch. No, moim zdaniem to nie do końca jest dobre, ponieważ dalej tkwimy w tym kole, że cały czas coś chcemy kupować i kupujemy, po prostu mamy aktualnie mniej. Oczywiście, jeżeli tylko o to chodzi danej osobie w minimalizmie, żeby po prostu mieć mniej rzeczy tu i teraz, no to jasne, może to być dobre, natomiast nadal kupujemy, nadal wydajemy pieniądze i no nie jest to też dobre dla naszej planety, bo cały czas napędzamy konsumpcjonizm, więc no, mówię, że coś takiego jest, natomiast ja nie do końca to popieram. Kolejną rzeczą jest to, że nie ma czegoś takiego jak ilość rzeczy, które może mieć minimalista. Nie ma czegoś takiego jak w ogóle zbiór rzeczy, które może i nie może mieć minimalista. To jest nasz wybór, nasze życie i powiedzmy możemy świetnie czuć się z tym, że mamy jeden talerz, jeden kubek, ale mamy na przykład 30 par butów i jeżeli nam to służy, to nie widzę żadnych przeszkód. Może być też tak, że właśnie mamy bardzo minimalistyczną szafę, ale całą kolekcję ceramicznych naczyń i to też jest w porządku. Nie musimy rezygnować z tego, co nam służy, co nam przynosi właśnie radość. To jest podstawa minimalizmu. Posiadajmy rzeczy, które wnoszą wartość do naszego życia, pozbywajmy się całej reszty. Nie ma też czegoś takiego jak klub minimalisty, z którego mogą nas wyrzucić za to, że mamy 41 elementów garderoby zamiast 40, a przynajmniej ja nie wiem o jego istnieniu i być może po prostu <laughs> jestem jeszcze zbyt kiepską minimalistką. Natomiast w takim razie mogę Wam powiedzieć, że nawet nie będąc w tym klubie, można doceniać wartość, jaką wnosi minimalizm do naszego życia i z tej drogi.
Tak samo nie ma żadnego testu, który możemy zdać albo oblać. Po prostu minimalizm to nasz styl życia, który może nam służyć, który może przynosić nam radość, który może sprawić, że będziemy bardziej cieszyć się z tego, co już mamy i będziemy czuć się po prostu lżej z tym, co już mamy i z tym, czego stwierdzimy, że nie potrzebujemy. Dlatego skupcie się po prostu w tej drodze na sobie, na tym, co Wam jest potrzebne, co nie jest potrzebne. Weźcie pod uwagę też to, że tak, jesteśmy tylko ludźmi, będziemy popełniać błędy. Będziecie czasem kupować coś, czego nie potrzebujecie i dopiero po powrocie do domu albo po miesiącu zdacie sobie z tego sprawę. Być może wyrzucicie coś, za czym będziecie tęsknić, ale pamiętajcie, że po pierwsze to są tylko rzeczy, po drugie mamy do tego prawo. Nikt Was z tego nie będzie rozliczał, dlatego że to wszystko ma służyć Wam i robienie sobie wyrzutów z tego, że nie jesteście idealni, to nie jest dobre i to nie przyniesie szczęścia do Waszego życia. Więc trzymajcie się wszyscy cieplutko. Powodzenia na Waszej minimalistycznej drodze, jeżeli faktycznie się tym zainteresowaliście. Jeżeli spodobał Wam się ten filmik, to oczywiście zachęcam do polubienia. No i jeżeli wydaje Wam się, że ten kanał ma potencjał, to zachęcam do subskrypcji. Pa, pa!